Jesteśmy na konferencji przed High League 4, a z nami Natalia Karczmarczyk, czyli Natsu. Witam, Natsu.
Witam, siemka.
Przede wszystkim, jak się czujesz przed walką? Jak przebiegł okres przygotowawczy?
Ciężko, przyznam szczerze, że MMA to ciężki sport, nie ma co ukrywać i nie było łatwo, miałam też tam jakieś problemy po drodze, bo się przeziębiłam, miałam problemy z ręką, ale mocno przepracowałam ten okres i jestem zadowolona z siebie. Mhm.
Czujesz większą presję niż przed pierwszym pojedynkiem?
Oj, to na pewno, no bo wiesz, ta pierwsza walka, okej, która wygra, ta wygra, okej, spoko. A teraz, wiesz, ja bym chciała bardzo utrzymać tą wygraną, więc mam taką presję, że no fajnie wygląda 2-0, nie? A nie 1-1.
No, nie da się ukryć. Pierwsza walka stała na całkiem niezłym poziomie, jeśli chodzi o technikę w stójce. Myślę, że udało ci się zniwelować przewagę zasięgu twojej rywalki. Zgodzisz się?
No, z swoją techniką w stójce to bym nie przesadzała, no.
No ale wiesz, jako nowicjuszka nie było źle.
No, wydaje mi się, że ogólnie jakby obydwie pokazałyśmy, co tam się dzieje, obydwie pokazałyśmy mimo wszystko, że nauczyłyśmy się trochę przez te 2 miesiące, że przepracowałyśmy ten okres i że się nie opierdzielałyśmy. Wiesz, no ja mam ten problem niestety, no że ja jestem niższa, mam mniejszy zasięg, więc ja tej stójce, no nie będę miała tak łatwo, nie? Nie będę miała tak łatwo.
Mhm.
Ja jestem przygotowana, że Lexy będzie miała stójkę 10 na 10 i zobaczymy, jak to będzie, no. Postaram się to jakoś, wiesz, jakoś to ograć.
Upatrujesz swojej szansy bardziej w parterze?
Ojejku, to się okaże, to się okaże. Zobaczymy.
Ale zapytam, no bo wiesz, w pierwszej walce obiektywnie stwierdzając dominowałaś w parterze, ale ostatnią walkę Lexy z Fagatą wygrała właśnie uderzeniami w przysiadzie.
Mhm.
Czy obawiasz się jednak, żeby schodzić do parterów, ty będziesz się obawiała tego, czy będziesz jednak tam szukała swojej szansy?
Nie, ja się parterów w ogóle nie obawiam. Jakby dla mnie może ta walka odbywać się tak naprawdę w stójce i może się również odbywać w parterze.
Mhm.
Jakby, ale tam była trochę, bo tam Lexy jakby nie chciała obalić Fagaty, tylko tam to wyszło, bo ona chyba Lexy uderzyła fronta i Fagata przez tego fronta upadła, nie? I wtedy po prostu Lexy ruszyła na nią.
Mhm. Niedawno rozpoczęłaś swój projekt Natsu World. Chcesz, żeby to było coś długofalowego? Skupiasz się na tym projekcie?
No wiadomo, że jak tylko skończy się ta walka, to bardzo bym chciała całe pokłady swojej energii i czasu poświęcić na ten projekt. I na ten moment tak celujemy sobie na 1,5 roku. Na razie 4 miesiące mieszkamy razem, więc jeszcze rok czasu nam został, ponad rok.
I potem zobaczymy, co będzie dalej.
Wspominałaś też, że zamierzasz wydać niebawem kolejny utwór. To będzie też również, zastanawiasz się, żeby to była twoja droga muzyczna?
Nie, nie, nie. Ja w muzyczną stronę na pewno nie chcę iść, bo ja uważam, że nie mam do tego jakoś specjalnie talentu. Ale wiesz, fajnie jest sobie robić muzykę, jest to fajna taka odskocznia od samego robienia YouTube'a. I mamy nowy utwór, on będzie już niedługo miał premierę na YouTubie właśnie. I włożyliśmy w niego bardzo dużo pracy, serca. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo on jest troszeczkę, powiedzmy, bardziej liryczny niż poprzednie nasze tam jakieś piosenki.
Ale też w klimacie hip-hopowym? Możesz zdradzić?
Właśnie nie, bardziej śpiewana, no, bardziej śpiewana.
A, okej. Czyli mamy Natsu World, wydajesz piosenkę. Czy tyle zajęć nie kolidowało jednak w procesie przygotowawczym? Nie przeszkadzało ci to w treningach?
No kolidowało strasznie, strasznie. Bardzo mi dużo czasu zjadały treningi, przez co jak wracałam, no to musiałam po prostu ten czas przeznaczyć na projekt, co miało swoje konsekwencje w tym, że nie miałam wystarczająco dużo czasu na regenerację. No i tego mi brakowało przez ten okres treningowy.
Mhm.
Trochę więcej, do pierwszej walki troszeczkę więcej miałam tego luzu, mogłam sobie ucinać jakieś drzemki w ciągu dnia, leżeć, odpoczywać, a teraz, wiesz, przyjeżdżałam do domu i cały czas musiałam coś robić. I to było takie nie okej pod tym względem, no.
Wspominałaś, że chcesz jeszcze zawalczyć w tym roku.
Mhm.
Masz jakąś zawodniczkę, masz jakąś przeciwniczkę, z którą chciałabyś się zmierzyć?
Wydaje mi się, że to będzie, to z kim będę walczyła, to będzie miało, w sensie, zobaczymy, jak ta walka się skończy. To pewnie będzie miało na to duży wpływ, z kim się powinnam zmierzyć w kolejnej, ale chciałabym, żeby to jeszcze było w grudniu, dlatego że po grudniu, bo ogólnie, może inaczej, w styczniu będę musiała mieć przerwę około półroczną od treningów, więc w grudniu to jest w ogóle taka ostatnia gala, w której bym mogła wziąć udział na razie.
A, okej.
No.
Walczycie w main evencie, Lexy kontra ty. Czy jak się czujesz z tym faktem? Czy jest to dla ciebie jakieś wyróżnienie, że walczysz po Arturze Szpilce?
No, mimo wszystko, no to wiesz, jest to dla mnie jakiś tam zaszczyt, że kolejny raz mam walkę wieczoru. Wydaje mi się, że przez to, że High League to jest gala freak fightowa, przez to my się bijemy po Arturze. Gdyby to było KSW, na pewno byśmy miały, gdybyśmy walczyły w ogóle na KSW, co na razie w ogóle to jest abstrakcja, no to raczej byśmy miały jedną z pierwszych walk. Więc jakby wiesz, o co chodzi. Chodzi o to, że po prostu to jest troszeczkę inny w ogóle case tych gal, no nie? To nie jest tak typowo sportowa, to jest show, nie?
Mhm. A na kogo stawiasz?
No.
Denis kontra Szpila.
Chyba Artura Szpilkę. Chyba Artura.
Ale jesteś ty, ale jesteś.
<laughs>
Ja też na Lexy postawiłem.
Sorry.
<laughs>
No, ej, no właśnie, no właśnie. Cały czas tylko o tej Lexy gada, więc sorry, ja musiałam się odgryźć po prostu. Szpileczkę musiałam wbić.
Szpilę we mnie wbiłaś? Gdzie on jest?
Tak.
Gdzie on jest? <laughs>
<laughs> No, więc tak to wygląda. Ej, szczerze nie wiedziałam, że mam to
Sparowałaś. No.
Sorry, tak jakoś wyszło.
On to specjalnie zrobił.
Sorry, przepraszam.
Ale głupio.
Słuchaj, sparowałaś z Majką. <laughs>
Przez co? Jeszcze raz?
Ciężki knockout. <laughs>
Ciężki knockout, tak? Okej, dobra.
Wróćmy do Majki. Sparowałaś z Majką. Czy na nią stawiasz w pojedynku z Mrs. Honey?
No przez to, że Maję poznałam, trenowałyśmy razem 2 miesiące, przez to, że mamy wspólnego trenera, Maja też jest wyższa ode mnie, przez to troszeczkę mogła imitować Lexy w jakichś tam pewnych zadaniówkach i tak dalej. No to trzymam kciuki za nią, fajnie byłoby, jakby wygrała. Wiem, że zależy jej na wygranej, że się przyłożyła do tego, a Mrs. Honey nie znam kompletnie, kompletnie, więc no kibicuję Mai.
Dzięki bardzo, Natalia, i życzę ci powodzenia w sobotę.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne.